Powiem szczerze, trzykrotnie. Konkretny, fajny somerek. Nie powiem, że go będę częściej kupywał, ale kurde, no naprawdę mega przyjemny. Czy ja wiem, czy wszystkie? Nie mam jeszcze paru edycji, ale kurde. Ja pierdzielę. Co ty gadasz? O ja pierdzielę. I stała się świętą muchą, jasne, kurde. No libo a. Słysz, powiem tak, że kurde, energole są po prostu stworzone do tego, żeby pić je, ale naprawdę z takim przepieprzonym umiarem. Nie ma po prostu sensu, żeby pić na przykład, nie wiem, 4 czy 5 puszek dziennie. Przecież to jest... Ja raz tak zrobiłem na pierdzielonego sylwka. Źle się też to dla mnie skończyło. Palpitacje totalne i wtedy ja też myślałem nad startem kanału, ale ja wtedy pomyślałem, że koniec, stary, musisz wprowadzić jakieś restrykcje, jakieś zmiany. No i od tamtego czasu właśnie piłem jednego półlitrowego, 250 ml, jakiego tamkolwiek energola na dzień. Najczęściej rano, bo wiesz, kurde, żeby się pobudzić i tak dalej. I żeby po prostu nie przekroczyć 200 mg kofeiny dziennie. I zacząłem robić również te detoksy. Podczas nich właśnie sięgam po takie blaki low caffeine, w sumie nie po blaki, po tigery, po dziki bezkofeinowe, po wody witaminowe, no po prostu zamienniki. I często w sumie widzicie u mnie testy wód witaminowych i tak dalej. To jest właśnie również część mojego co parotygodniowego detoksu, czy nawet co dwutygodniowego. Siemka Top One, co tam u ciebie? I powiem szczerze, no kurde, bardzo fajnie się czuję. Jeżeli ktoś by pisał właśnie takie rzeczy i tak dalej, Nie wiem, kurczę, czy będzie dzisiaj, ale czy będzie drugi live? Może, kurde, za tydzień coś takiego? Nie wiem po prostu. Ale live będzie na pewno. Tylko no właśnie kiedy? Kiedy nie będzie rodziców po prostu i ja będę miał wystarczająco dużo materiału, żeby siąść tutaj, pogadać z wami. Ale no wracając, robię właśnie te detoksy, poczekajcie, kurde, kolejna jakaś mi tu przyleciała. Żeby cię szlak jasny trafił, kurde, ja cię obiecuję, że ci wyrwę te skrzydełka, kurde, wraz ze twoją tą. Nie. To nie to, że pomaga, po prostu pomaga mi się pobudzić. A i tak ostatnio przeszedłem na przykład na suplementy energetyczne i to o wiele lepiej działało. I nie potrzebowałem tak bardzo naporu do tego. Gdzie wakacje? Mazury! Mazury, kurde! Ale mówię ci, Tomek, no po prostu piję również z czystej ciekawości, jak co smakuje. Piję głównie po to, żeby rano się pobudzić do roboty. No i kurczę, no cała to jest logika. A jeżeli jakkolwiek przesadzę, no to 2 dni robię sobie przerwy. Piję wtedy sobie na przykład, o, soberka, żeby zagłuszyć takie, kurde, moje zewnętrzne pragnienie, żeby nakofeinić się. No, w sensie tutaj teraz żartuję, no umiem się powstrzymać, ale no wiecie, o co mi chodzi. Szukam po prostu sobie na przykład, no właśnie tych. Czekaj, cicho. Noż kur...